Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku mojego cyklu Moje partnerki, moi partnerzy w Polsce. Dziś jest ze mną pani Maria Baranowska. Dzień dobry, pani Mario.
Dzień dobry, witam.
Olsztyn, pedagożka, dyrektorka świetlicy dla dzieci i młodzieży, tancerka profesjonalna, czterokrotna mistrzyni Polski, uczennica podopieczna Iwony Pavlović, którą wydaje mi się wszyscy znamy, pozdrawiamy i wszyscy znamy z Tańca z Gwiazdami.
Tak. Pozdrawiamy. <laughs> Tak.
Pani Mario, bardzo mi miło, że możemy się tutaj spotkać i że razem tworzymy ekosystem Sowardu. Na pewno nie powiedziałem wszystkiego o Pani, więc teraz oddaję Pani głos. Proszę jeszcze coś powiedzieć o sobie takiego, co naszym widzom, partnerkom, partnerom przybliży kolejną fantastyczną osobę z teamu.
<laughs> Tak, no wspomniany został taniec. Trenowałam taniec towarzyski przez 20 lat. Od właściwie momentu, tak rodzice moi wspominają, że od kiedy zaczęłam w ogóle chodzić, to od razu tańczyłam. W związku z tym tak trafili też z tą pasją od początku, od 5. roku życia tańczyłam, trenowałam taniec towarzyski, który myślę ukształtował też pewną jakąś wytrwałość, takie dążenie do celu. No a już od wielu lat, od ponad 15 lat pracuję z dziećmi, z młodzieżą, wzmacniam ich właśnie tak mentalnie, psychicznie, sama wiedząc, jakie są też wyzwania przy uprawianiu sportu. Bardzo z wieloma grupami takimi sportowymi współpracuję, z klubami sportowymi również.
Super, bo te nasze programy dla sportowców czy przyszłych sportowców są przecież bardzo istotne.
Tak.
Współpracuje też Pani z Fundacją Marka Kamińskiego, prawda?
Tak.
Który jest naszym w tej chwili, no Fundacja i Marek osobiście też jest naszym instytucjonalnym partnerem. Robimy razem duże rzeczy. No w tej chwili Sowart Life Hacks i Sowart Mental Power to są dwa programy, które wprowadzamy na rynek. A jak zaczęła Pani z nimi współpracę, z nim?
Tak, też zgłosiłam się jako osoba chętna do prowadzenia właśnie warsztatów, zajęć dla dzieci i młodzieży. I tak rozpoczęła się nasza też wieloletnia przygoda. W międzyczasie też miałam okazję przeszkolić wiele setek nauczycieli właśnie w tym, jak prowadzić w trakcie zajęć, w trakcie na przykład lekcji wychowawczych, zajęcia wzmacniające taki mental u dzieci.
Pani Mario, za każdym razem, kiedy spotykam nowe osoby z naszego zespołu, zespołu Sowart w Polsce, nasze franczyzobiorczynie czy franczyzobiorców, nie mogę oprzeć się wrażeniu i temu poczuciu dumy, jak wiele fantastycznych osób do nas dołącza, bo są ludzie z różnych dziedzin życia, z różnym doświadczeniem zawodowym. Dziś z nami mistrzyni Polski i jak pamiętam, jeszcze pani zdobyła laury też w Europie w tańcu towarzyskim.
Tak.
Podziwiam takie osoby, bo to jest rzeczywiście umiejętność takiej metodycznej pracy krok po kroku, codziennie, przekraczanie swoich ograniczeń.
Tak.
Tego też nasze dzieci potrzebują, prawda? Mhm.
Tak.
Skąd się pani wzięła w Sowardzie, pani Mario?
<laughs> Właśnie przyszedł taki moment, w którym i jako osoba prowadząca działalność gospodarczą i właśnie prowadząca różne placówki wzmacniające kompetencje takie miękkie u dzieci, poszukiwałam czegoś więcej, poszukiwałam takiego pełnego programu, kompletnego, który pozwoliłby mi się też skupić na tym, żeby właśnie prowadzić te zajęcia, wzmacniać dzieciaki, a nie wymyślać jakby koło na nowo, tak? Bo uznałam, że na pewno jest program, który właśnie już jakby za mnie pomyślał, jakie na przykład ćwiczenia wprowadzić u dzieci, a skupić się właśnie na tym, żeby je prowadzić. I tak trafiłam właśnie na Sowart i zdecydowałam się na współpracę z Wami.
Mówiła pani też o tym, że rzeczywiście ten nasz program franczyzowy to metoda, ale też cała edukacja przedsiębiorcza, uczymy. Mówiła pani o działalności gospodarczej i też o tym, że uczymy, jak prowadzić działalność gospodarczą, jak liczyć koszty, jak organizować placówkę, jak realizować cele, marketing, sprzedaż. To wszystko w pakiecie
Tak, pod tym względem mogę powiedzieć, że akurat też jestem teraz świeżo po szkoleniu u Was w siedzibie firmy i to, co mnie się podoba i to, co ja czuję, to takie właśnie to bezpieczeństwo, tak? Ten background, który dajecie, ten kontakt z Waszymi pracownikami, wszyscy są bardzo kompetentni, wszyscy bardzo są chętni pomóc, odpowiadają na wszystkie pytania. I ja czuję się po prostu zaopiekowana i jako przedsiębiorca, że dostaję krok po kroku informacje, jak prowadzić biznes, co robić i w jaki sposób, a jednocześnie dostaję też całe know-how, jeżeli chodzi o właśnie zajęcia, o kompetencje dla młodzieży. Także ja czuję się w ogóle też oczarowana tym, na jakim wysokim poziomie też tutaj jest firma i jak właśnie franczyzobiorca jest zaopiekowany.
zaopiekowany. Bardzo mi miło to słyszeć, bardzo dziękuję za te słowa. To wynika z tego, że My wszyscy wyznajemy w zespole pewien określony też kanon wartości. Bezpieczeństwo i odpowiedzialność za franczyzobiorcę są na początku naszej listy, bo ja osobiście, my wszyscy czujemy tę odpowiedzialność, no bo w końcu zapraszamy Państwa do pewnego projektu, gdzie jest określona metoda, ale jest cały też to otoczenie biznesowe, to wszystko musi zagrać, bo musimy po prostu się rozwijać, nie tylko jako ludzie, ale jako przedsiębiorcy również, no bo jeżeli ten projekt się finansowo nie zepnie, to też będzie bardzo trudno w ogóle funkcjonować, nie?
Tak. Myślę, że tak. No i tutaj takie dwie myśli, które mi przyszły do głowy. Po pierwsze, że właśnie jest ta spójność, tak? Spójność właśnie waszej postawy wobec siebie, wobec nas, franczyzobiorców, a my to podajemy dalej, jednak uczymy dzieci też autentyczności, wytrwałości i spójności, więc to się wszystko zgadza i dzięki temu możemy przekazywać prawdę, prawda, a nie tylko teorię. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest właśnie taka, że musimy pamiętać, że jest to też biznes i że to właśnie też finansowo się musi spinać, tak, że my franczyzobiorcy też oprócz tej idei przyświecającej nam, że chcemy rozwijać młodzież, dzieciaki i chcemy w nich wzmacniać chociażby poczucie własnej wartości, ale ten program jest o wiele bogatszy i szerszy, no to jednak jest biznes, tak? I te twarde umiejętności i ta twarda wiedza o tym, jak się ten biznes powinno prowadzić, też jest bardzo cenne i z waszej strony też dostajemy takie informacje.
Nasz zespół składa się z ludzi, którzy sami prowadzili, prowadzą działalność gospodarczą, są trenerami biznesu, są praktykami biznesu, są teoretykami biznesu i są sami, <clears throat> przepraszam, nauczycielami.
Mhm.
Pani Mario, pięknie to Pani podsumowała, a proszę mi powiedzieć, bo ostrzegałem, że takie pytanie padnie. Gdzie będziemy razem za 5 lat? Ma Pani zwizualizowane, gdzie chce Pani być za 5 lat, za 10, może za 15?
Tak, mam absolutnie wielką wizję zobaczenia wszystkich tych odbiorców, którzy będą na moich zajęciach, na zajęciach, które będą prowadzili moi trenerzy. Widzę te osoby za kilka lat, które są po prostu szczęśliwe, które są spełnione, które odnalazły większy cel w życiu, które mogą powiedzieć rano po prostu jestem szczęśliwy, bez względu na to, co robię, gdzie jestem. Być może część z tych osób dostanie się na wymarzone uczelnie albo będzie po prostu wykonywało wymarzony zawód, ale będą miały odwagę powiedzieć, że tego pragnę, do tego dążę i będą na tyle wytrwałe, że właśnie to zrobią, tak?
Inna sprawa jest taka, że osobiście uważam, że w dzisiejszych czasach nie ma niczego ważniejszego oprócz tego, żeby słuchać własnego serca, wnętrza i żeby być takim po prostu wewnątrz sterowalnym. W związku z tym moją misją jest, żeby każde młode dziecko było na tyle wytrwałe i w takim poczuciu własnej wartości, żeby miało odwagę podejmować swoje własne decyzje i być odpowiedzialnym za swoje decyzje właśnie.
Pani Mario, z całego serca życzę tego Pani, życzę tego sobie, życzę tego nam wszystkim, bo my zmieniamy ten kraj tak naprawdę na lepsze.
Tak.
Budujemy kapitał dziecka, budujemy jego bezpieczną, dobrą przyszłość, a bezpieczne, dobrze zaopiekowane dzieci to bezpieczny, dobry, mądry kraj.
Tak.
I w to bardzo mocno wierzę. Czego Pani życzyć, Pani Mario, na koniec? Ma Pani...
Żeby wszystkie młode osoby w Olsztynie i w całym powiecie olsztyńskim były uśmiechnięte, spełnione, radosne i robiły to, co kochają.
I żyły w zgodzie ze sobą. Pani Mario, życzę tego Pani, życzę tego Pani z całego serca.
W zgodzie ze sobą, tak.
Drodzy Państwo, Maria Baranowska z Olsztyna, prosto z tanecznych parkietów Mistrzostw Polski do drużyny Soward po to, żeby budować kapitał dziecka, budować swój kapitał. Jestem przekonany, że razem przeniesiemy góry i jeziora, no bo mówimy w końcu o Olsztynie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Pani Mario, dzięki serdeczne.
Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiamy.
Petarda. No nie?
Tak?
Dobrze było?
Super, no.
No, oczywiście.
<laughs>
Jezu, ma Pani